O wskaźniku M A C D słyszał zapewne każdy inwestor, natomiast bardzo często nie idzie za tym nic więcej niż podstawowa wiedza na temat powierzchownej interpretacji sygnałów generowanych przez ten wskaźnik. Ja dziś chciałbym wejść w ten temat nieco głębiej, skupiając się na zjawisku dywergencji między M A C D a ceną, bo dla mnie jest to jeden z najważniejszych sygnałów, jakie może generować ten wskaźnik. Serdecznie zapraszam. Ale zanim zaczniemy, to bardzo proszę o Waszą interakcję, czyli zostawienie subskrypcji, komentarza i łapki w górę. Walczymy z powrotem do łask algorytmu po długiej przerwie, stąd każda pomoc jest na wagę złota i oczywiście za każdą pomoc z góry bardzo dziękuję. A my zacznijmy od przypomnienia, czym jest wskaźnik M A C D. Wskaźnik M A C D opiera się na dwóch średnich wykładniczych średnich kroczących, szybszej, zazwyczaj dwunastookresowej i wolniejszej, najczęściej dwudziestosześciookresowej. Niebieska linia, czyli linia M A C D, to różnica między tymi średnimi. I gdy różnica ta rośnie, to oznacza, że krótkoterminowa średnia oddala się od długoterminowej, co świadczy o wzroście impetu. Gdy maleje, czyli impet słabnie, ponieważ średnie zaczynają się do siebie zbliżać. Co więcej, wskaźnik zawiera linię sygnałową, czyli w tym przypadku najczęściej dziewięciookresową średnią S M A, która pomaga generować sygnały kupna bądź sprzedaży poprzez przecięcie się z linią M A C D. Natomiast dywergencja M A C D to sytuacja, w której ruch ceny na rynku nie idzie w parze z jego impetem, czyli siłą napędzającą ruch. No i na wykresie dywergencja jest widoczna, kiedy, zobaczcie, kiedy cena osiąga nowe ekstremum, czyli nowe maksimum bądź minimum, ale linia M A C D nie potwierdza tego ruchu. Na przykład cena rośnie, bądź w tym przypadku spada do nowego dołka, a M A C D pokazuje, zobaczcie, wyższą wartość niż wcześniej. To sygnał, że choć cena zmierza we właściwym kierunku zgodnym z trendem, to rynek i obecny impet, czy obecny trend traci siłę. Odwrotnie oczywiście jest w przypadku ruchu wzrostowego. Zobaczcie, mamy wyraźnie wyższy szczyt, natomiast dla analogicznych okresów M A C D pokazuje wyraźnie niższy szczyt. I Dywergencja nie jest jeszcze automatycznym sygnałem kup bądź sprzedaj, ale wskazuje właśnie, że dynamika na rynku się zmienia, co może zapowiadać odwrócenie trendu. I teraz czym różni się klasyczny sygnał M A C D, czyli przecięcie linii sygnalnej przez linię M A C D od właśnie dywergencji? Moim zdaniem dywergencja ma wyraźną przewagę nad tymi tradycyjnymi sygnałami, ponieważ pozwala dostrzec wcześniej potencjalne zmiany w trendzie, bo klasyczny sygnał M A C D jest no, opóźniony, to wynika z samej budowy, bo przecięcie linii M A C D z linią sygnalną czy z osią zerową pojawia się dopiero w momencie, gdy już ten ruch odwrotny trwa. No, ponieważ średnie kroczące reagują z opóźnieniem, to jest oczywiste. I możemy powiedzieć niejako, że one działają niejako potwierdzenie zmiany, a nie jej zapowiedź. Z kolei dywergencja no, jest bardziej reaktywna i często wyprzedzająca zachowanie ceny, bo gdy cena osiąga nowe ekstremum, w tym przypadku nowe maksimum, a M A C D nie potwierdza tego, no to właśnie jest znak, że siła trendu słabnie. I taka rozbieżność między ceną a wskaźnikiem pozwala traderowi czy inwestorowi, bo to w zasadzie ma zastosowanie do każdego interwału, pozwala traderowi zauważyć zmianę dynamiki no praktycznie w czasie rzeczywistym, nawet czasami zanim trend się odwróci, no i dzięki temu można potencjalnie zareagować bliżej punktu zwrotnego, zanim, mówiąc kolokwialnie, nowy ruch się, nowy ruch będzie kolokwialnie przyklepany. Oczywiście dywergencja w odróżnieniu do tradycyjnych wskaźników wymaga większej wprawy i, co ważne, nie jest nieomylna. Natomiast, no właśnie, dywergencja moim zdaniem oferuje znacznie bardziej proaktywne podejście, umożliwiając wcześniejsze wyczucie zmian na rynku. Przechodząc do praktyki, z dywergencją jest ten problem, że łatwo ją wskazać po fakcie, a trudniej przed. Bo załóżmy, że faktycznie rynek rośnie, mamy kolejny nowy szczyt, natomiast M A C D tego nowego szczytu nie notuje. I pojawiają się dwa pytania. Po pierwsze, czy na pewno jest to koniec impulsu? Być może jeszcze cena podciągnie i również za nią pójdzie w odpowiednim ułożeniu M A C D.
A po drugie, jak wyznaczyć ten potencjalnie końcowy moment dywergencji? No niestety nie ma na to idealnej metody, ale z tego właśnie powodu ja wyznaczam dywergencję nieco w inny sposób, jako dywergencję, ale między kolejnymi sygnałami kupna bądź sprzedaży, czyli w tym konkretnym przypadku między przecięciami linii M A C D z linią sygnałową, licząc się oczywiście z tą konsekwencją, że w takim przypadku mój sygnał dywergencji pojawi się nieco później niż w tym takim klasycznym podejściu. Natomiast taka metoda pozwala mi analizować niejako takie dwa mini cykle tego trwającego momentum, gdzie porównujemy dwa wyraźne punkty sygnałowe, a to moim zdaniem daje bardziej klarowny obraz tego, czy rynek faktycznie traci siłę. Bo taka tradycyjna analiza dywergencji, mówiąc kolokwialnie na żywo, bez odniesienia się do tych konkretnych przecięć, może być ryzykowna właśnie w sytuacji, którą Wam pokazałem przed chwilą, czyli kiedy rynek y, może kontynuować ruch zgodnie z trendem i tym samym łatwo tę potencjalną dywergencję zanegować. Natomiast to podejście wcale nie oznacza, że nie możemy tej dywergencji prognozować nieco wcześniej, ale o tym zaraz na przykładzie. Oczywiście przypominam, że wskaźnik M A C D warto wzbogacić o filtr, na przykład w postaci wskaźnika R S I. A to dlatego, że M A C D jako różnica między średnimi kroczącymi nie ma określonego zakresu wahań, co może utrudniać ocenę siły sygnału. A nas powinny interesować generalnie tylko znaczące różnice w średnich M A C D, bo tylko wyraźne rozbieżności wskazują na istotne zmiany w impecie rynku. No i tu z pomocą przychodzi wspomniany wskaźnik R S I, który ma ustalony zakres wahań od zera do stu punktów, który pomaga potwierdzić, czy rynek jest w strefie wykupienia czy wyprzedania. I tego filtru możemy używać w ten sposób, że sygnały M A C D są dla nas wiarygodne, są dla nas akceptowalne, jeśli w tym samym okresie R S I generuje, czy wchodzi w strefę wyprzedania bądź wykupienia. Oczywiście pamiętajcie jednocześnie, że dywergencja jest sygnałem słabości trwającego trendu i jeśli nawet nastąpi odbicie, to to, czy to będzie jedynie korekta, czy całkowita zmiana trendu, to już jest zupełnie inna sprawa i nie do końca rolą dywergencji jest to, żeby na to pytanie odpowiedzieć. Oczywiście pamiętajcie również, że jeśli cena spada i wyznaczy nowy dołek w trendzie spadkowym albo nowy szczyt w trendzie wzrostowym, to mówiąc kolokwialnie kasuje nam to wspomnianą dywergencję. Dobrze, spójrzmy na kilka przykładów. Zacznijmy od ropy Brent na interwale H cztery. Sytuacja z przełomu kwietnia i maja tego roku. Zobaczcie, mamy trend spadkowy, mamy dołek, sygnał wzrostowy na M A C D, korekta, cena spada do nowego dołka i jednocześnie widzimy na tym etapie, że zobaczcie, mamy niższą cenę i to dosyć wyraźnie niższą, a jednocześnie na ty-, w momencie tworzenia nowego dołka M A C D jest znacznie wyżej. No i właśnie tu można założyć, że jeśli cena będzie kontynuować odbicie, to również tu zostanie wygenerowany sygnał kupna i faktycznie tak się dzieje. Linia M A C D przecina linię sygnalną od dołu, pojawia się zielony histogram, oba, obie te, oba te ekstrema występują przy spełnionym warunku filtra R S I, więc dywergencję można uznać za wiarygodną, no i faktycznie następuje znaczące odbicie ceny. Drugi przykład, para dolar do franka szwajcarskiego, interwał H cztery, również kwiecień tego roku i zobaczcie, mamy silny impuls spadkowy, korekta, przy spełnionym filtrze R S I pojawia się też sygnał, na, sygnał wzrostowy na M A C D. Mamy kolejne cofnięcie, a w zasadzie wybicie nowego dołka. Natomiast widzimy, że M A C D jest już znacząco wyżej. No i tutaj akurat ten sygnał, e, wzrostowy w postaci przecięcia linii następuje, e, szybciej niż w poprzednim przykładzie. I również ten dołek oczywiście też spełnia filtr R S I, więc dywergencja spełnia nasze założenia i faktycznie tu również następuje odbicie. Oczywiście pamiętajcie, że będą pojawiać się też, e, sytuacje, w których dywergencja nie będzie wskazywać finalnego zakończenia ruchu spadkowego czy wzrostowego w przypadku dywergencji wzrostowej. To należy mieć na uwadze, ale oczywiście w ramach przykładu będziemy sugerować się tymi, y, y, sytuacjami, kiedy ta dywergencja, mówiąc kolokwialnie, zadziałała. I spójrzmy sobie na przykład dywergencji, która aktualnie się dzieje, więc będzie można oceniać, ocenić jej skuteczność, chociaż oczywiście pojedynczy przykład to nie jest najlepsza próba, no ale zobaczmy. Mamy sytuację, w której mamy wyraźnie wyższy szczyt na cenie srebra na interwale H cztery, a jednocześnie zobaczcie, ten szczyt Oczywiście przy spełnionym filtrze R S I notuje ten poziom M A C D, a zobaczcie, ten szczyt wyraźnie wyższy notuje już wyraźnie niższy szczyt na M A C D, więc tak powstaje dywergencja zgodna z naszymi założeniami. Oczywiście oba te ekstrema mają spełniony filtr R S I. No i zobaczymy, jak sytuacja się rozwinie. Jeśli zostanie oczywiście wybity ten szczyt, wtedy też sygnał dywergencji traci moc. No a do tej pory będziemy się tej sytuacji przyglądać. Mam nadzieję, że będziemy mogli to zweryfikować już na najbliższym spotkaniu w niedzielę o dwudziestej, czyli na naszym standardowym przeglądzie rynków, na który Was oczywiście serdecznie zapraszam do zakładki live. Tam też y, znajdziecie wszystkie poprzednie transmisje, no i oczywiście tam też znajdziecie link do y, najnowszego wydarzenia. Tymczasem bardzo Wam dziękuję i do usłyszenia w kolejnych nagraniach.